Witam w moim magicznym doświadczeniu pod tytułem Nurek kartezjański.
Do przeprowadzenia doświadczenia będziemy potrzebować zakraplacz, butelkę plastikową, plastelinę oraz pojemnik wypełniony wodą. Problem badawczy. Dlaczego zakraplacz umieszczony w zamkniętej butelce z wodą tonie po jej ściśnięciu? Hipoteza. Na zakraplacz działa siła grawitacji i siła wyporu, które na początku równoważą się. Po ściśnięciu butelki siła wyporu zmniejsza się i zakraplacz tonie. Przebieg doświadczenia. Na początku zaklejamy powietrze wewnątrz zakraplacza kawałkiem plasteliny. W taki oto sposób. Następnie umieszczamy naszego nurka w pojemniku z wodą, aby sprawdzić jego zdolność unoszenia się na jej powierzchni. Do napełnionej butelki z wodą wkładamy naszego nurka i zakręcamy butelkę. Następnie ściskamy ją i widzimy, że nurek opada na dno. Obserwacje. Po ściśnięciu butelki widzimy, jak nurek opada na dno. Wnioski. Gdy ściskamy butelkę, na wszystko, co się w niej znajduje, działa zwiększone ciśnienie. Woda ma większą gęstość niż powietrze, więc trudniej jest ją sprężyć. Dlatego powietrze ulega większemu sprężeniu niż woda. Na początku nurek wyparł wodę równą swojej własnej masie. Hipoteza potwierdzona. Po ściśnięciu butelki siła wyporu zmniejsza się i zakraplacz tonie.
Jak to działa? Gdy siła wyporu jest mniejsza niż siła grawitacji, nurek zaczyna tonąć. Różnica wartości tych sił określa kierunek ruchu nurka. Ściskając butelkę, zwiększamy ciśnienie w niej panujące. To powoduje ściśnięcie powietrza w nurku do mniejszej objętości. Przez to wlewa się do niego więcej wody, staje się on wtedy cięższy i tonie.
Dziękuję za uwagę. Doświadczenie wykonała Lena Sadowska, uczennica klasy ósmej Szkoły Podstawowej TWP w Ciechanowie pod kierunkiem pana Józefa Kolankowskiego.